Jedna gyszichta ô Eliaszu i Pistulce.
Wiycie, na katyjmusie we naszyj Józefce jedyn kapelōnek pytŏ sie dziecek: „Suchejcie, ôchyntole, rzyknijcie mi, kerych wy znŏcie prorokōw?” Jorgus ôd Balcycki rzykŏ wartko: „Eliasz, Eliasz!” „Gryfnie”, padŏ kapelōnek, „ale możno jeszcze jakigosik znŏcie?” „Pistulka! Na zicher Pistulka!” padŏ wartko Bercik ôd Majzliny. „Cōżeś ty, synek, ôgup? Filip ci sie we kejza ôzwyrtoł. Jaki Pistulka? Co ty wylokŏsz?” Znerwowoł sie kapelōnek. „Jak to jaki Pistulka, jak to jaki? Przeca ôba ze Eliaszym do kupy łamzili na pich, chabili, rajbrowali sam tukej u nŏs, prŏwda?” No i sōm my przi tych naszych rojbrach, takich jak dŏwniyjszy Janosik, abo taki ci tam Wilhelm Tell, bo my tyż mieli naszych ślōnskich samtyjszych rapsikōw. Ja, na isto rapsikōw, a niy jak to gorole gŏdajōm, zbōjnikōw. Take rapsiki to byli hnet jak rodne cwilingry. Eliasz i Pistulka. Słyszołech ci jeszcze ôd mojigo staroszka, że tyn cołki Pistulka to ci miyszkoł rŏz czasu u nŏs we Krōlewskij Hucie, we familoku na Peterstraße, znaczy sie na ulicy Świyntego Piotra. A kej sam we hucie, we familoku w Chorzowie tyn Pistulka, to musioł przi niymu być i Eliasz. Tak to musiało być kajsi kole Piekorza na tyj Pejtrowyj ulicy, możno wele sztreki, kerŏ terŏzki ciōngnie sie aże do ulicy 3 Mŏja, a możno i kaj indzij, terŏzki to już na isto niy je take zŏcne. No i trza dziebko ô tych naszych rojbrach, rapsikach, kerzy wandrowali naôbkoło ôd Dymbu, Bederowca, Wynzłowca, Siemianowic, Maciejkowic, Chorzowa Starego, aże do Bytōnia i Łagiewni, Chebzio czy Lipin. Wszandy rojbrowali, wszandy cosik nazgobili, no i beztōż niyrŏz ônych zawarli do heresztu abo dŏwali jakosik inkszŏ sztrofa. Jeszcze za staryj Polski, a możno i dŏwnij, ôsprawiali taki fal ô Pistulce, a możno było to ô Eliaszu, niy spōmna sie terŏzki genau. A wszyjsko to beznać była prŏwda, bo jeszcze aże do drugij wojny miyszkoł ci u nŏs we Maciejkowicach szucman, kerymu sie to przitrefiyło. Było ci to możno tak. Starymu Piōntkowi, policajtowi we Starym Chorzowie, kŏzali ci zakludzić jednego buksa, rapsika do gerichtu we Krōlewskij Hucie. Idōm sie tak wrōz po lekuśku ôd dzisiejszyj Skłodowskij, Poznańskōm, kole bany, genau przi glajzach, aże do tunelu pod Beszōngym, bez kery szło przeńść na Hüttenstraße, terŏzki Metalowcōw, i coby niyskorzij kole wanielickigo kościoła dōńść do terŏźnij Katowickij. Tōmpiōm, deptajōm po lekuśku, a ôrŏz tyn Pistulka gŏdŏ do starego wachmajstra Piōntka: „Panie wachmajster, a bydōm taki dobry i przeńdōm se mnōm wrōz bez ta Miechowickŏ?” „A cōżeś to ty, giździe, zaś wypokopiōł, Pistulka?”
Pytŏ sie tyn policajt. Ano, panie Piōntek, mōm sam pora ceskich, chciołbych sie jakosik żymła i ku tymu kōnsek wusztu lajsnōńć, bo głōd mōm jak sto dioskōw. Bydōm tyż ôni czowiekym, panie wachmajster. Stary Piōntek nic, ino smyczy go dalszi, bo przeca, jak to dŏwnij gŏdali, Dienst to je Dienst i niy idzie dlŏ byle ôchyntola robić cosik inakszyj. No ale Pistulka jamrowoł, wajoł, podwiyl policajt Piōntek niy zmiynknōł i doł zwōlo, coby ôn ta żymła ze ôplerkym sie kupiōł. No doż deptej wartko do tego składu, sprŏw sie, co ci potrza, a jŏ sam na ciebie doczkōm. Ja, gibko, gibko. Pistulka wlŏz do sklepu, niy ma go 5 minut, śleciało ćwierć godziny, godzina, a ôchyntola jak niy było, tak niy ma. Znerwowoł sie Piōntek, wlazuje do sklepu i ôd dźwiyrzi wrzeszczy do przedŏwaczki: Suchejcie no, kaj je tyn chop, kery sam wlŏz po żymła i kōnsek wusztu? A tyn chop, tyn szykowny karlus ze fusiskym, ja? Eźli szykowny, to niy powiym, ale chyba to tyn, padŏ Piōntek i kukŏ tak naôbkoło. A niy szukejcie, panoczku, ôn to ci wylŏz jakeś trzi ćwierci godziny tymu nazŏd bez te dźwiyrze ze zadku. Ô ty giździe diosecki, ty pierōnie, ty poszewo zatracōnŏ, już jŏ cie chyca, dej sie pozōr. Napocznōł wrzeszczeć stary policajt, ale co mioł zrobić? Pistulka mu razinku gryfnie pitnōł i tela. Niy zetrwało pōł roku, już zaś Pistulki policajty chycili, wrazili do heresztu. I już zaś trefiło na starego Piōntka, coby go zakludziōł do magistratu. I tak jak to skorzij było, idōm do kupy, ino terŏzki inkszōm drōgōm, kole piekŏrza, tego ci przedwojynnego kupnego we Maciejkowicach. Pistulka już zaś napocznōł fest stynkać, jamrować, że mŏ głōd i coby mu wachmajster doł zwōlo na to, coby wlŏz do kupnego po jakosik żymła abo kołocek. I już zaś stary Piōntek niy doł sie za tela prosić, puściōł ci go, ale stanōł sie we siyni ôd placu. Terŏzki mi tak wartko niy citniesz, ôchyntolu sakramyncki, pomedykowoł stary policajt i czekoł. Doczkoł tak pōł godziny, trzi ćwierci i już zaś wlazuje do sklepu. A tak jak ôstatniōm razōm, Pistulki we składzie niy ma. Kaj tyn giźd, co to wlŏz sam po bryjtka? Pytŏ sie piekarzowyj Piōntek. A ôn jakesik pōł godziny tymu nazŏd wylŏz przednimi dźwiyrzami, bo gŏdoł, co wy tam na niego, panie Piōntek, festelnie niy poradzicie sie doczkać, padŏ baba ôd kupnego, a chichrŏ sie choby nojyndŏ. A to rapsik diosecki, a to ôszkliwiec, wargowoł Piōntek. Tak ci mie już zaś tukej ôszeredziōł, już zaś mi pitnōł. No ale jŏ cie yntlich zowizo łapna, na zicher cie dopadna, lumpie zatracōny, i tak by tak do heresztu cie zakludza, pierōnie. No i Zaś niy zatrwało dwa tydnie, aże stary Piōntek sōm na targu kole tego chorzowskigo szlachthausu uwidzioł Pistulki i fas ci go za szkrawitel. „Mōm cie, giździe diosecki, już ty mi terŏzki nikaj niy pitniesz. Idymy sztram zarŏzki do magistrackigo gerichtu”. „No, toż wōm sie udało, panie wachmajster”, padŏ Pistulka. „No ale jŏ terŏzki na isto mōm głōd, panie Piōntek, richtig musza, na gwołt, chocia bele co, ale cosik wećkać, bo wōm na drōdze padna”, napocznōł wajać Pistulka. I ku tymu jeszcze zaczōn ślimtać choby mały synecek. „Ty mie sam za bŏzna niy bydziesz robiōł, jŏ sie niy dōm bez cia dalszyj za bolek ciś”, gŏdŏ Piōntek i wlece go za szkrawitel ze tego targu. „A bydźcie dyć czowiekym, panie wachmajster, jŏ wōm na isto nikaj niy śmietna, jŏ ino jakisik pecynek chleba se kupia i tela”, wajoł, szkamrowoł, fest blabiedziōł dalszyj Pistulka. „No, znej, giździe zatracōne majamske serce”, ucholkoł sie stary Piōntek, bo bōł to ci richtig dobry czowiek, „ale cobyś już zaś mie niy wyszykowoł, to ty terŏzki bydziesz sam kole tego sztandu styrcoł, a jŏ sōm pōńda ci po tyn chlyb. No, miarkujesz wszyjsko, coch pedzioł?” No i poszoł stary wachmajster po chlyb. A wy jak myślicie, doczkoł na niego tyn Pistulka, lebo niy? Wiycie, ô tym Pistulce, Eliaszu możka idzie ôsprawiać, ale to możno inkszym razōm, bo coby niy pedzieć, tela nikej ô Jarosiku to sie niy gŏdŏ ô nich, a to skuli tego, iże podwil ôba jeszcze żyli, ludzie trzimali woda w gymbie i żŏdyn tam po prōżnicy niy fafloł, niy fandzolił. Bali wteda, kej już Pistulce łeb we Bytōniu uchlastli, bezmać tak było, jeszcze ci ludzie blank niy wierzyli i coby blank czegosik niy spaskudzić, dalszyj wiela ô nim niy gŏdali. A szłoby mocka gŏdać, bo jeszcze we Starym Chorzowie sōm niykerzy, co ôd ôjcōw lebo starzykōw roztōmajte ôzprowki ô Eliaszu i Pistulce we zima, na ôdwieczerz, przi kozie, na zeslu, przi żeleźnioku suchali i do dzisiej bŏczōm. Ojgyn z Pniokōw.